To największy Rossmann w Polsce. Znajduje się w Łodzi w Manufakturze i liczy około 1400 metrów kwadratowych.
Znajdziecie tutaj wiele ciekawych stref, między innymi tą ze zdrową żywnością.
Są tutaj fajne przetwory, też dodatkowo ładnie opakowane i zdrowe przekąski.
Następna strefa jest od Only Bio i tutaj są takie krany, refillery, gdzie możecie napełnić swoje puste opakowania nowymi produktami.
A tutaj strefa testów z marką Manufaktura Piękna. Możecie sobie oczywiście nawet po testach umyć ręce.
Znajdziecie tutaj wiele marek, których nie ma w innych Rossmannach w Polsce i są naprawdę bardzo ciekawe.
Spójrzcie tylko, jaką strefę ma NYX. Tego w innych Rossmannach nie ma.
Ale w sumie w mało których Rossmannach ogólnie jest dostępny w Polsce.
Strefa kolorówki jest ogromna i znajdziecie tutaj chyba wszystkie możliwe marki dostępne w Rossmannie.
Patrzcie, jaki znalazłam piękny rozświetlacz. Jest jeszcze jaśniejsza jego forma, która dosłownie wygląda jak Diamond Bomb z Fenty Beauty.
A czy widzieliście kiedyś taką strefę perfum?
Czy ktoś mówił, że potrzebuje maseczki? Tutaj znajdziecie chyba wszystkie możliwe. Naprawdę jest ich bardzo dużo. Polskie marki, koreańskie, zagraniczne, mnóstwo.
I wisienka na torcie. Nie wiem, czy się tego spodziewacie, ale dostępne są tutaj również przeróżne sprzęty do włosów czy do twarzy.
Po więcej łódzkich polecajek i ciekawostek obserwujcie nas na naszych socialach.
See ya!